Siema, jestem Maciek, a to jest Can't Remember, czyli custom story do Amnezji. Chcieliście bardzo custom story, to stwierdziłem, że nagram, chociaż nie wydaje mi się, żebym był w stanie się jeszcze tej gry bać, ale zobaczymy. Zobaczymy. Budzimy się w nieznanym domu, nie wiem, jak się do niego, do niego dostaliśmy, standardowa historia w sumie. Um, no jedyne, co słyszymy, to deszcz. No, zobaczymy. Będzie jak będzie. Miejmy nadzieję, że chociaż troszeczkę się przestraszę. No, wybrałem jeden z lepszych custom story z ModDB. Wow. Your sanity is de- Wow! <laughs> Zaczynamy z bardzo niskim sanity, świetnie. Wstawaj, misiek. Wstawaj! God damn it! No i co jest? Teraz będziesz leżał? Masz jakiś plan co do tego leżenia? Wow! Wstał! <laughs> Dobra. Widzimy wszystko bujające się i czerwone. Wow, jaka faza! To co? Lecimy. Jezu, ciężko będzie cokolwiek złapać, mając takie sanity. Co to jest? Cześć, kochanie. E, o Jezus, ktoś mnie zmusił do wypicia em, tej miksturki em, Insanity, szaleństwa, powiedzmy. E, du, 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 du. But then the harass the people in our village nearby. E, no cóż, zobaczymy, co się będzie ciekawego działo. Podobno będą tu jakieś potwory, które będą chciały mnie zabić, o czym zaraz się przekonamy. Mam nadzieję, że będzie nam dane. Coś ryje strasznie. Wyje znaczy. Czemu ja powiedziałem ryje? Hello? Jest tu ktoś? Chyba nie ma. Dobra. Ciężko jest w ogóle jakkolwiek ruszać tym, jak jestem taki... Jakbym się uchlał po prostu. Amnezja po pijaku. Wow, Sanity Potion. Jest! Dobra. Przy dobrych wiatrach będziemy żyli, chociaż tak jestem trochę rąbnięty. Health. A, health też mam jakoś słabe. Wow, ale bieda ruska. Dlatego było wszystko na czerwono. Zobacz, siurałem się aż z tego wszystkiego. Trudno. Tru- Będę chyba trochę śmierdział, nie? Dobra, przeżyjemy jakoś. Hello, tarapadu, tu, tu. Jezus. Aż mi dreszcz po plecach przyszedł, jak usłyszałem drapanie po tym, po dzienniku. Jezus! Okej, będę w stanie się <laughs> przestraszyć. Memento has been added, bla bla bla. Zobaczmy, co za memento mi tutaj doszło ciekawe. Explore the house, okej, nie jest to zbyt odkrywcze memento. Czy my nie mamy latarni? Oczywiście, że nie mamy, świetnie. Czy ja będę tutaj właził, łaził po ciemku? Czy tu na pewno nie ma jakiejś latarni? Ja potrzebuję latarni. Latarni, latarni. Ja potrzebuję, och, latarni i... Gdzie jest latarnia do jasnej cholery? God damn it! Czemu zawsze jak gram w Amnezję, muszę nie mieć latarni ostatnio? Już dwa custom story, które ostatnio przechodziłem bez nagrywania, odbywały się w całkowitej ciemności. Jezus Maria, nie strasz mnie. Patrz tu. Znaczy zamknij się w sensie. Dobra, otwieramy.
No, no i od razu lepiej. F. Ło, tu jest jakaś drabinka. Ale zanim pójdziemy drabinką, to ja chciałem jeszcze zobaczyć, um, co tam jest, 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 co tam jest. Tam jest jakaś, jakieś wrota do piekieł, basement. Ech. Spróbujmy to zniszczyć, co to jest? Pięknie! No the fuck! O! <laughs> Dobra, idziemy do basement? Nie, do basement na pewno nie pójdziemy. Już wolę iść tutaj. Głupie straszaki. Jak ja nie lubię straszaków. Straszaki są bardzo nieprzyjemne. Wow, stryszek! Jaki sympatyczny. Cześć, stry... Kości. Okej. To jest normalne. Kości na stryżkach często się trafiają w sumie. Uff, dobra, nic tu nie ma. Nic tu nie ma, panie! Oj. Sorry. Oj, sorry. Czekajcie, wezmę to aż ze sobą, bo głupio by było tak to... No, a, nie mogę tego podnieść. Od razu lepiej. Czy to jest... No, nie chcę wiedzieć. E, dob- O, świnka! God damn it! On zawsze wydaje takie słodkie dźwięki, ten robactwo. Dobra, idziemy stąd. Ła! Perfekt. Gratuluję, Maciek. Dobra, chyba możemy już iść tam. A, bo ja zebrałem laudanum. Dobra, warto było się uzdrowić w takiej sytuacji. The door is locked, ale ja mam klucz i jestem cwańszy. Dobra. Czemu zawsze musimy schodzić do jakiegoś basement czy jakichś innych gówien? To jest takie denerwujące. Zawsze w, w graniu w amnezję. W ogóle zapomniałem o włączeniu stopera. God damn it! Dobra, załóżmy, że gramy jeszcze dwadzieścia minut. Bo ja zazwyczaj robiłem takie odcinki dwadzieścia minut, więc dalej będę się tego trzymał. Cześć, kochanie. Ty też. Zawsze pozbywajcie się ich głów. To jest y, podstawa grania w amnezji. Pozbywanie się... Ten dach wygląda bardzo mrocznie. Nie lubię mrocznych dachów. Okej. Okay. It's written... O, świetnie! Napisane krwią. Okej. Okay. The monsters, bla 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 bla. O, co to jest? O, świetnie. So the keys. Nie będę wam tego tłumaczył, mi się nie chce za bardzo. To za długo by trwało, jakbym wam jeszcze tłumaczył wszystko. Jak ja uwielbiam takie klapy w podłodze. Chyba nie mogę jej otworzyć, pieprzyć, to idziemy tam. Jezus! Czy coś tam stoi? Jezus! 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 Maria, Matko Boska. Spierdzielamy. Nie mogę spierdzielić jeszcze! Jeszcze tego mi brakowało, żebym nie mógł spierdzielić. Tam coś stoi jeszcze, ludzie, to jest chore. Tak, Gieroj, w ogóle nie przestraszysz się amnezji. Jopier. Mam nadzieję, że on tu nie idzie. Kochany Jezus. Jezus, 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 Jezus. Nieprzyjemnie. Może on sobie pójdzie. Liczmy na to, że sobie pójdzie. Aż sobie zjem kabanosa z tej okazji.
Akurat tu mam kabanosy. No, co on tam będzie stał teraz? Co robimy raid? Na Berlin? I got this... O, ta, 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 spieprzaj! Co to jest? Spieprzaj, mówię. O. Czy mi się wydaje, czy ja go uniknąłem? Jak mamy przejść w takiej sytuacji? Tu stoi ten pan fifloczek, bo on pewnie ma gołego fifloczka. A może ja mam wejść tutaj, gdzie on wszedł? A, to jest coś, jakiś, jakiś coś. Weźmy to. I want to pick this. O, Hollow Needle. Cześć, miśku. Aj, spieprzaj. Po co ja to wziąłem? Spieprzaj! Hmm, okej. Mm. Przyznam, nie udało się. Życie jest ciężkie. Przegraliśmy tą, ten pojedynek. You have to carry on. Dobra, wiem, że muszę carry on. Ale mam nadzieję, że teraz, dzięki temu, już tego potwora nie będzie. Mam rację? Oczywiście! Jak ja kochanie znam... Um, czy jak ja kochanie w ogóle jest takie słowo jak kochanie? Chyba jest. Nie, jest. Jest kochanie, ale kochanie w innym, w innym znaczeniu. Jak ja um, uwielbiam... Po co, po co mi przyszło na, na myśl jakieś kochanie? Co to w ogóle było? <laughs> Fuck! Dobra, Maciek, mój, mój mózg, tak zazwyczaj jest. Czemu? O, dobra. Um, nam, nam, nam. Idziemy tutaj. Um, nie dokończyłem. Jak ja uwielbiam mechanizmy amnezji. To jest, to jest takie piękne, jak dokładnie wiesz, że jeżeli potwór cię zabije, to go już nie będzie. <laughs> Ale i tak, jeżeli... A zaraz, może musimy przekuć dupę! Cześć, misiek! Musimy ci przekuć dupę? O, szkoda. E, masz coś? Nie masz. To co ja mam zrobić z tym, z tym needle? E, strong... E, tam na pewno było napisane na tej notce, więc oczywiście zobaczę. Notes. Get out of here. Mm, to, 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 so the key. Aha, tam jeszcze jest ten. Yy, tam jeszcze jest, zwróćcie uwagę, przejście. Tędy musimy iść, więc pójdźmy tędy. Perfekt! Dokładnie o to mi chodziło. Chciałem zagrać w amnezję. O, cześć. Panie wierzący, bo masz krzyż na... I masz, jesteś przywiązany. Jak miło. Dobra. I got this, da, da, da. O, ktoś się zsiurał benzyną. Nieprzyjemnie. Fuck me. Czy ja muszę się chować?
Nie wiem, ale mam zamiar. Bo obstałem, że on zaraz zacznie. No chowaj. Świetnie. O, o, perfekt! Jeszcze nie mogę się zamknąć. Nie! Dobra, <laughs> żyjemy. <laughs> Chyba. Ale mam nadzieję, że on sobie teraz pójdzie. Schowałem się w metalowej szafie, musi sobie pójść. No chyba, że teraz będzie tutaj stał i się jopił na tą szafę. On sapie jakby jakiś niepełnosprawny. Dobra, liczmy na to, że on se pójdzie. Ja tymczasem zobaczę, co tutaj... O! Nie hałasuj. Czy to jest Johnny? Witam cię, Johnny. Jak się, jak to się obracało tym? Już nie pamiętam. Kurde! Uważaj! Matko Boska. No! Ee! Jak zwykle muszę coś spieprzyć. Przed chwilą prawie otworzyłem te drzwi, bo ruszyłem strzałką, znaczy wcisnąłem klawisz odpowiedzialny za poruszanie się w bok. Chyba już go już tu nie ma. Zatrzymasz muzyka mi nie, poczekamy. Miejmy nadzieję, że go już nie ma. O kurde! On tam polazł. Także obstałem, że tu jest. Czy ja to mogę otworzyć? Świetnie, obcęgi, bardzo mi się przydadzą. To nawet nie wiem, co to jest. Jakiś śrubokręt. Okej. Chyba go nie ma. Ha, świetnie. Wiedziałem, że sobie poradzimy. Zszyty piesek, jak zwykle. Zszyte pieski zawsze się przydają. Zszyty piesku, golnij sobie. O, świetnie. Wiedziałem, że ci się to przyda. Tutaj masz kości do obgryzienia. Co z tą myszką jest? Coś mi nie, nie domaga myszka. Dobra, wróćmy do... Wow, grzybek! Będzie impreza! Mm, ale co jeszcze mamy tutaj? Garnuszek. Tinderboxik. Yy, musimy tutaj znaleźć klucz, jak my nie mam. Hello, jesteś tutaj, kluczyku? Jezus, mięso. Zapomniałem, że to jest mięso. I się aż troszeczkę zestresowałem z tej okazji. Mm, Dobra. Okej, tutaj na pewno nie ma kluczyka. Może za tym. Czy jesteś tu, kluczyku? Oczywiście, że cię nie ma. Eee. Golnijmy sobie w takim razie to. Gdzie może być kluczyk? Kochani, bracia i siostry, gdzie może być kluczyk? To są jabłka. Myślałem, że to donaty i tak myślę... Donuts! Donaty tutaj! To niemożliwe. Come on! Gdzie jest... Wow! Czekajcie. Ten młotek, może młotek nie, ale spróbujmy kartonem rzucić. Great, man!
Może tutaj miałem nawet się schować w tym... W tym... Wow, idziemy do tunelu. Ciemne tunele zazwyczaj są fajne, jeżeli nic w środku nie, nie jest strasznego. Na przykład biegająca na czworaka dziewczynka, która próbuje cię zabić. No wtedy już robi się troszeczkę nieprzyjemnie, aczkolwiek da radę przetrwać w takich warunkach. E, dziewczynki, które chodzą na czworaka, są zazwyczaj straszne, ale da się przeżyć. Dobra, e, typ, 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 uzdrowimy się. Laudanum bardzo się przydaje często. Szkoda tylko, że e, nie ma... O! Wiedziałem! Wiedziałem, że to się kiedyś stanie. <laughs> Ludzie, dlaczego wy mnie raczycie takimi... Aha, bo nikt mi tego nie polecił. Sam na siebie sprowadziłem tą zagładę. Świetnie, Maciek. Oczywiście nie ma tej dziewczynki, która... F, D, D, D. And I should find Fabian. Świetnie, musimy znaleźć Fabiana. Kim będzie Fabian? Pewnie... Nie wiem. Nie wiem, kim może być Fabian. W przypadku amnezji wszystko jest możliwe. Witam. Może warto zapalić światło. Zapalmy światło, zróbmy imprezę. Zapalmy światło i zróbmy imprezę. La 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 la, tupę je. Wow, patrz! Pan płaska dupa! Patrzcie, jaką ma wielką dupę. To jest okropne. O czym ja mówię w ogóle w tym, w tym, w tej serii? O czym ja mówię? Najczęściej o jakichś płaskich dupach. Wow! Sanity Potion. Przyda się. Dobra, a tutaj co? Beczki nic nie miały dla mnie do zaoferowania, niech się turlają w takiej sytuacji. Turlajcie się, niewdzięcznice. A tu jest pan gołodupiec i pan trójkątny... Nie, o czym ja mówię w tej serii? Idźmy stąd. Wreszcie. Cześć. Ciebie nie mogę użyć w ten sposób, ale chętnie bym tam wszedł. Jest niestety zamknięte, oj ho... <laughs> Sama noga została. Sama noga! Ty, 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 cześć. On się jakąś rozpryska, jak się go zniszczy. Tak właściwie to zaraz obstawiam, że mi się skończy oliwa z oliwek. A nie chcielibyśmy, żeby oliwa z oliwek mi się skończyła. Którędy w takim razie mam iść? Oczywiście obstawiam, że jest to napisane w notatce. Ale zamiast pójść i sprawdzić notatkę, spróbuję rozbić to. Nie da się. Czemu tak drga? Ej, ja to mogę otworzyć! <laughs> Świetnie! No dobra. Jak ja mam stąd potem wyjść? Mm. O! Jezus Maria, ludzie, naprawdę!
To musi być Steve. Nazwijmy go Steve. Coś mi zaczęło piszczeć w uszach przez to wszystko. Musimy, że tak powiem, się zregenerować troszeczkę. Przestań już piszczeć, goddammit, i wstawaj. Dobra, teraz pytanie, jak się stąd wydostaniemy? O, świetnie. Nie ma, nie ma pomysłów, okej. Ej! A! Dobra, postawimy beczkę na... What the fuck? A, tak, spadłem pod tekstury. Tak to zazwyczaj bywa. To sobie poczekam, aż zginę. Bo obstawiam, że na samym gdzieś dole, w tym mrocznym piekle... Ło, już nic nie widać dookoła. Jest tak ciemno. Tak, właśnie spadłem na ziemię i zginąłem. <laughs> Dzięki, gro. Wiem, że muszę have to carry on. Zwłaszcza jeżeli spadam pod tekstury. Ale to nawet mnie zbawiło. Bo dzięki temu mogę, mogę wyjść z tego gówna. <laughs> Pieprzyć to. Dobra, mam teraz łom. Czy to się da połączyć jakoś? Chyba nie. Więc użyjemy łomu, aby wyważyć drzwi. Déjà vu. Aby wyważyć déjà vu. Hello, friend. O, zobaczcie, ktoś tutaj wisi. Dziwnie naturalnie mu nogi na bok wiszą, ale nie będę narzekał. Jeszcze świeże. O! Trójkąt do wbijania dupy. Przyda się. Co to? Hełmie. Nie rób mi jaj. Tak właściwie czemu on nie ma hełmu? Ja jeszcze go nie zdejmowałem. Nie przypominam sobie, żebym go zdejmował. Tak w ogóle zaraz mi się skończy oliwa. Świetnie, nie? I co teraz? O. Perfekt. O! Sala tortur! Jak my to lubimy. Jezus! Co ty mnie straszysz? Cześć, panie torturowany. Masz nożyczki! Co mnie obchodzisz, człowieku? A to są dyby. Dyby na nogi. Świetnie! Żelazna dziewica. Jak ja uwielbiam żelazne dziewice w grach. Zawsze przy żelaznych dziewicach w grach coś wyskakuje na pysk. Zawsze tak jest. Po prostu nie ma dnia, żeby... Co się stało? Aha, okej. Coś mi się wydawało. Cześć. O, nic tu nie, nie ma. Pewnie jak zbiorę to, to wyskoczy. O! <laughs> Od razu polubiłem żelazne dziewice. Jakie przyjemne kobiety. Zawsze w nie wierzyłem, od samego początku. Cześć. A, latający siurak. Witam. Chcesz ze mną porozmawiać o czymś może? To jest w ogóle chyba Aleksander z podstawowej amnezji, więc fajnie jest nawet zobaczyć, jak on wygląda z bliska. Wychudły pan. Z tyłu blady. No cóż, trudno. O, nareszcie jakiś olej. Oliwa z oliwek. Dobra. Kluczyk? Nie. O! Zniknął. Jezus!
Człowieku, nie strasz mnie. Dobra. It's written, did you see the ghost as well? I think he's friendly. He said something, but I can't understand. Blah, blah, blah. Take the key and go to the waterworks. In the waterwork is a door to the forest. I will run, coś tam. E, tak. Porozmawiajmy o tym. Porozmawiajmy o twoim życiu. Widzę, że jesteś smutny strasznie, masz blade oczy i smutną minę. Ile to możesz mieć lat? Z tysiąc pewnie. A to gnida! Tysiąc lat! Okej, to się nie uda. Um, dobra, sprawdźmy w takim razie kochane miejsce. Po co to w ogóle? Otwórzmy w takim razie Waterworks. Cześć Waterworks. Ale co, chyba zakończymy. Ja bym zakończył tutaj. Bo już przeszliśmy parę lokacji, tyle wystarczy. Ilekolwiek tam jest, jest ten minut już nagrane, cokolwiek, nie obchodzi mnie to. W każdym razie, kończymy odcinek, było dosyć ciekawie, więc myślę, że coś ciekawego się jeszcze z tego pojawi. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym, w przyszłym odcinku. Tak, cześć!